Cześć, z tej strony Metcor Polska. W jednym z ostatnich filmów wspominaliśmy o tym, że klienci często przysyłają nam swoje materiały do testowania. Tym razem wpadliśmy na inny pomysł. Zaprosiliśmy samego klienta, aby mógł przetestować maszynę, którą chciał zakupić, a mianowicie zaginarkę Metcor na dwa i pół metra. Jej szerokość robocza to dwa tysiące pięćset czterdzieści milimetrów, a blacha, jaką jest w stanie zagiąć, to dwa i pół milimetra. Jej zakres zaginania wynosi od zera do stu trzydziestu pięciu stopni, co możemy odpowiednio wyregulować na kątomierzu. Posiada ona piętnaście zestawów całkowicie demontowalnych segmentów, dzięki którym możemy giąć zarówno proste, jak i bardziej zaawansowane puszki. Docisk blachy odbywa się za pomocą docisku, który w łatwy sposób są w stanie zablokować nam naszą blachę. Doginanie blachy na naszej zaginarce jest bardzo łatwe oraz precyzyjne dzięki zastosowaniu przeciwwag. Zapraszamy Was zatem na test przeprowadzony przez klienta. Jak zatem widzicie, blacha o grubości dwóch milimetrów została zagięta sprawnie oraz bardzo precyzyjnie. Jeżeli też szukasz takiego rozwiązania dla siebie, sprawdź maszyny od Metcor Polska. Zapraszam Cię do kontaktu. Kontakt do mnie znajdziesz w opisie. Na pewno dobiorę odpowiednie rozwiązanie również dla Ciebie.